Dzień dobry Państwu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jako że zamykam konferencję, postaram się nie przekroczyć czasu, aczkolwiek podobnie jak profesor Skibiński, mój temat również jest dosyć rozległy, ale będę się posiłkował notatkami. Tematem mojego wystąpienia jest zagadnienie realizmu w myśli politycznej obozu narodowego. Podług jednego z badaczy realizm polityczny wywodzi się z makiawelizmu i oznacza, cytuję, postawę dostosowania się do wytworzonej rzeczywistości, niezależnie od źródeł jej powstania oraz jej treści. Koniec cytatu. Mianem działań wypełniających znamiona realizmu politycznego uznać należy te przejawy zaplanowanej aktywności w sferze publicznej, które cechuje duże prawdopodobieństwo na wypełnienie uprzednio założonych celów. Spośród bogatej historii obozu narodowego wyodrębniłem kilka najistotniejszych moim zdaniem dla omawianej problematyki zagadnień. Wymóg realizmu przy podejmowaniu aktywności wpisany był już w samą genezę nurtu. Wskazywał na to jeden z badaczy, podkreślając, cytuję, ów realizm przejawiał się na początku tworzenia ruchu narodowego z końcem XIX wieku. Odejście od uczuciowego, romantycznego paradygmatu prowadzenia polityki łączyło się jakby z nowym zdefiniowaniem istoty polskości. Tyle profesor Mieczysław Ryba. Powszechny jest pogląd mówiący o przeciwstawnym charakterze polityki realnej ze wskazaniami politycznego romantyzmu. Do stwierdzenia tego w odniesieniu przynajmniej do początku funkcjonowania obozu narodowego należy poczynić jednak pewne istotne zastrzeżenia. Dobrze ilustruje je jeden z najbliższych współpracowników i przyjaciół Romana Dmowskiego, Stanisław Kozicki, który na kartach swojego pamiętnika pisał, cytuję, nakreślenie planu polityki realnej i zorganizowanie jej przypadło w udziale Lidze Narodowej. Oto istotny jest jej sens i znaczenie. Nawiązywano jednak do przeszłości i dlatego nie ograniczano się do antytezy, lecz podjęto próbę syntezy dawniejszych prądów myśli. Z romantyzmu wzięto określenie celów dalszych, W przekonaniu, że odzyskanie własnego państwa jest niezbędnym warunkiem rozwoju i postępu w myśli i życiu narodu. Pojęcie narodu i kult uczucia narodowego. Z pozytywizmu zaś ścisłe liczenie się z warunkami czasu i miejsca. Ideologia wszechpolska stanowiła zatem syntezę wskazań romantyzmu z metodami i praktyką działania pozytywizmu. Działalność oparta na realnych przesłankach stanowiła zdaniem Wszechpolaków warunek sine qua non wszelkiej aktywności. Polityka realna stanowiła podstawę dla osiągnięcia długofalowego celu, jakim było odzyskanie suwerenności politycznej przez naród. Prowadzić do tego miała trzecia droga, odrębna od dotychczasowych, których wyrazem była z jednej strony ugoda prowadząca do rozmycia się sprawy polskiej w życiu państw zaborczych, z drugiej zaś irredenta, która nie przynosząc widomych korzyści, za każdym razem pogarszała jedynie położenie sprawy polskiej. Zmiany w położeniu wewnętrznym miały dokonywać się poprzez ciągły i konsekwentny nacisk zorganizowanego narodu, wywierany na rządy państw zaborczych. Polskość wzmocniona przez liczne instytucje narodowe, organizacje społeczne, przyczółki zdobyte w organach państw zaborczych, zarówno organach centralnych, jak i samorządowych, oraz niezależną opinię publiczną, w której istotne znaczenie odgrywał też wpływ prasy, niezależnych wydawnictw, miały stać się siłą, której nie sposób było pominąć i lekceważyć. Suwerenny byt polityczny i państwowy miał stanowić zatem ukoronowanie podjętych dotychczas wysiłków i prac. Naczelną rolę we wskazanych celach politycznych przypisywano, jak już tutaj mówiono, ludowi. Stanowił on w pierwszych latach działalności Ligi Narodowej jej główny przedmiot zainteresowań. Dochodzimy tu do kolejnego istotnego elementu polityki realnej wczesnej endecji. Pomimo szlachecko-inteligenckiego rodowodu założycieli i liderów ruchu, to właśnie lud utożsamiany z narodem uznawany był za najwartościowszą jego część składową. Lud stanowił fundament koncepcji politycznych narodowej demokracji. To jemu miała przypaść naczelna rola w odbudowie niepodległego bytu państwowego. Podjęcie idei demokratycznych bez wątpienia stanowiło wyraz zrozumienia przez liderów nowo formującego się stronnictwa ducha czasów.
Równie doniosłe konsekwencje metoda polityczna obliczona na działania oparte jedynie o realne przesłanki przyniosła na gruncie koncepcji geopolitycznych. Punktem wyjścia dla nich była dokonana przez Romana Dmowskiego na kartach pracy Niemcy, Rosja i kwestia polska analiza zagrożeń płynących już nie dla przyszłego bytu państwowego, ale dla polskości jako takiej. Konsekwencją zaś uznania etnograficznych ziem polskich wchodzących w skład Prus za kluczowe dla przyszłego państwa było zdefiniowanie Niemiec jako naczelnego zagrożenia. To dyktowało z kolei podejmowanie działań zmierzających do wpisania sprawy polskiej w rodzące się przymierze francusko-rosyjskie. Oznaczało to konieczność porozumienia z Rosją, co stało się przedmiotem wysiłków Wszechpolaków w latach poprzedzających wybuch wojny światowej. Konsekwencja i upór, z jakim realizowano ten program, pomimo licznych przeciwieństw także w łonie samego obozu narodowego, doprowadził w efekcie do usytuowania Polski w gronie zwycięskich państw Antanty i wszelkich późniejszych tego konsekwencji. Z udziałem delegacji polskiej na konferencji pokojowej w Wersalu na czele. Kolejnym istotnym przejawem działalności obozu narodowego dowodzącym realistycznego podejścia była jego aktywność już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Punkt ciężkości działań narodowej demokracji w pierwszych latach II Rzeczypospolitej przeniósł się w dużej mierze na forum parlamentu. Zarówno w Sejmie Ustawodawczym, jak i w Sejmie pierwszej kadencji przedstawicielstwo obozu narodowego należało do najliczniejszych. Poparcie, jakim cieszyła się endecja, nie pozwalało jej jednak na sprawowanie samodzielnych rządów. Chcąc mieć wpływ na politykę państwa, przedstawiciele Związku Ludowo-Narodowego musieli posiadać koalicjantów. Znajdowano ich najczęściej w łonie chrześcijańskiej demokracji i Polskiego Stronnictwa Ludowego Piast. Wymuszało to jednak na endecji dokonywanie koncesji w sferze ideologii i programu, przejawiających się w rozwiązaniach kompromisowych. Stanowiło jednak bez wątpienia przejaw postawy realistycznej. Oznaczało bowiem podejmowanie działań koniecznych i adekwatnych do zaistniałej wówczas sytuacji społeczno-politycznej. Należy stwierdzić, że o ile w sferze ideowej, jak podkreślała w swojej monografii Związku Ludowo-Narodowego profesor Ewa Maj, kreślono, cytuję, wizję Polski odległą od realiów politycznych pierwszego dziesięciolecia istnienia niepodległego państwa polskiego, o tyle praktykę polityczną obozu narodowego cechowała skłonność do kompromisów i porozumień politycznych, do zawierania ugody ponadpartyjnej i prowadzenia polityki negocjacyjnej. Koniec cytatu.
Na szkołę myślenia nawiązującą do realizmu politycznego powoływały się także środowiska narodowe w czasie II wojny światowej. <clears throat> Momentem przełomowym było powstanie warszawskie, które ukazywało, do czego prowadzi kontynuowanie wskazań polityki romantycznej. Obóz narodowy, reprezentowany przede wszystkim przez Stronnictwo Narodowe oraz środowisko organizacji polskiej, opowiadał się konsekwentnie przeciwko planom wybuchu walk na terenie stolicy. Po upadku powstania i związanej z tym destabilizacji struktur państwa podziemnego, środowiska narodowe stanęły wobec faktu instalowania się na ziemiach polskich nowej władzy przy wydatnym poparciu Rosji Radzieckiej. Na emigracji w pierwszym powojennym okresie coraz bardziej liczono się z możliwością wybuchu kolejnego konfliktu światowego, tym razem pomiędzy państwami anglosaskimi a Rosją. We wskazaniach płynących do kraju przestrzegano przed podejmowaniem akcji zbrojnej, zalecając postawę biernego oporu, odradzając próby włączania się w nurt legalnego życia politycznego. W kraju zaś, <clears throat> gdzie po zakończeniu wojny obóz narodowy stał się czołową siłą sprzeciwiającą się dominacji nowej władzy, następowała w wyniku działań tej ostatniej stopniowa likwidacja zarówno jego struktur politycznych, jak i zbrojnych. Odmienne stanowisko od linii kierownictwa stronnictwa prezentowała w tym czasie część działaczy skupionych w łonie Komitetu Legalizacyjnego Stronnictwa Narodowego. Powołany on został do życia w lipcu 1945 roku i jego celem było włączenie właśnie stronnictwa w nurt oficjalnego życia politycznego. W memoriale wystosowanym w sierpniu 1945 roku do prezydenta Krajowej Rady Narodowej Bolesława Bieruta, jego sygnatariusze powoływali się na antyniemiecką tradycję narodowej demokracji. Wskazywano na dążenia reprezentowanego obozu do dobrosąsiedzkiego ułożenia relacji z Rosją radziecką oraz wysiłki położone na polu demokratyzacji stosunków społecznych w państwie. Przypominano konsekwentne wysuwanie w czasie wojny postulatu dotyczącego ustalenia granicy zachodniej Polski na linii Odry-Nysy. Wśród naczelnych motywacji przywoływanych przez autorów memoriału wymienić należy, <clears throat> cytuję, dążenie do odbudowy polskiego życia oraz opanowania rewindykowanych ziem zachodnich. Koniec cytatu. Negatywnie ustosunkowywano się również do kontynuowania działalności konspiracyjnej jako przynoszącej szkody zarówno państwu, jak i społeczeństwu.
Wystąpienie nie spotkało się jednak z pozytywną odpowiedzią ze strony władz. Na kolejnych posiedzeniach prezydium KRN zapadły decyzje, które w sposób jednoznaczny przesądzały o negatywnym stosunku do rejestracji nowych, poza już istniejącymi stronnictw. O postanowieniach tych członkowie komitetu nie zostali powiadomieni, a część z nich została natomiast wkrótce aresztowana. Kolejnym środowiskiem, które podejmowane kroki uzasadniało wskazaniami szkoły realizmu politycznego, była Wielkopolska Organizacja Ojczyzna. Powołana przez działaczy narodowych z ziem zachodnich, za główny cel toczącej się wojny uznawała ustanowienie granicy na Odrze i Nysie. Możliwość realizacji tego celu upatrywano pod koniec wojny w poparciu nowych władz. W grudniu 1944 roku Zygmunt Wojciechowski, członek kierownictwa Ojczyzny, w jednym ze swoich wystąpień publicystycznych zdecydowanie potępiał politykę emocjonalizmu, za jej czołowy przejaw uznając kompleks powstańczy Polaków, każący im, cytuję, uważać powstania za rzecz dobrą samą w sobie, bez względu na okoliczności, w jakich wybuch następuje i skutki, jakie osiąga, koniec cytatu. Wskazując na przykłady pozytywne w historii Polski, wymieniał polityków uosabiających racjonalizm. Wśród nich Ksawerego Druckiego-Lubeckiego, Aleksandra Wielopolskiego i Romana Dmowskiego. W lutym 1945 Wojciechowski złożył memoriał w sprawie Instytutu Zachodniego, skierowany do tymczasowego rządu Jedności Narodowej. Oferta działacza ojczyzny spotkała się z przychylnym przyjęciem, zaś jej długofalową konsekwencją była wieloletnia działalność Poznańskiego Instytutu w Poznaniu. Instytutu Zachodniego w Poznaniu. Odniesienia do realizmu w działalności środowisk narodowych obecne były także w latach późniejszych. Na konieczność prowadzenia polityki w oparciu o rzeczywiste przesłanki wskazywano przede wszystkim w momentach zwrotnych powojennej historii Polski. Działaczem i ideologiem narodowym, którego nie sposób pominąć w kontekście odniesień do wskazań realizmu politycznego, był Jędrzej Giertych. Prezentował on na emigracji swoje poglądy, w których konsekwentnie przestrzegał kraj przed niebezpieczeństwem płynącym dla Polski z wywołania kolejnego antyrosyjskiego powstania. Z tej perspektywy oceniał on kolejne przełomy polityczne w dobie PRL. W jednym ze swoich listów otwartych do społeczeństwa datowanym na rok 1976 wskazywał między innymi, cytuję: w latach 1956 i 1970 udało się narodowi polskiemu uniknąć wdania się w konflikt z Rosją.
Nie udało się to Węgrom w roku 1956 i Czechom w 1968. Ale właśnie rzecz w tym, że są siły w świecie, które pragnęłyby koniecznie, by się Polska jednak w końcu w konflikt z Rosją wdała. Koniec cytatu. W podobnym duchu oceniał Giertych późniejszą działalność opozycji demokratycznej na czele z Komitetem Obrony Robotników. Poglądy formułowane przez Jędrzeja Giertycha posiadały zasadniczy wpływ zarówno na postawę środowisk narodowych na emigracji skupionych w łonie współtworzonego przez niego czasopisma Horyzonty, jak i z biegiem czasu również w ramach samego Stronnictwa Narodowego oraz w kraju, aby wymienić jedynie Polski Komitet Obrony Życia, Rodziny i Narodu, niezależną grupę polityczną czy środowiska seniorów narodowych skupione w salonach. Realizm narodowej demokracji widoczny był na różnych etapach jej działalności. Był on obecny już w samych początkach formowania się ruchu wszechpolskiego. Obrany program obrony czynnej oznaczał odejście zarówno od postaw kapitulacji narodowej, jak i zgubnej w skutkach polityki insurekcyjnej. O tym ostatnim świadczyło przeciwdziałanie kolejnym planom powstańczym w roku 1905, a następnie w roku 1914. Przed wybuchem I wojny światowej program polityki realnej przejawiał się m.in. w związaniu sprawy polskiej z koalicją państw Antanty. W okresie pierwszej dekady istnienia niepodległego państwa widoczny był we współodpowiedzialności za rządy. Także w okresie późniejszym, m.in. w latach kolejnej wojny światowej, obecne były w działalności obozu narodowego wpływy szkoły myślenia realistycznego. Dramatyczny wyraz znalazły one m.in. w próbach przeciwdziałania decyzji o wybuchu Powstania Warszawskiego. Do realizmu odwoływali się także ci narodowcy, którzy po zakończeniu wojny zdecydowali się na prowadzenie w kraju działalności legalnej. W okresie późniejszym do realistycznej szkoły Dmowskiego nawiązywali m.in. działacze i publicyści związani z emigracyjnymi horyzontami, z Jędrzejem Giertychem na czele. Jeden z działaczy przywoływanej już organizacji Ojczyzna w artykule zatytułowanym Od mesjanizmu do realizmu, pisanym w czasie wojny, konstatował, cytuję: myśli nowoczesnego Polaka były jednym wielkim wołaniem o realizm w polityce, o wyczucie rzeczywistości i stosunek do niej. Zdawało się, że książka ta, ukazująca się w coraz to nowych wydaniach, wywoła w umysłowości polskiej przełom. Nie zmieniła jej jednak do gruntu. Kapitał moralny, sumienie świata jako argumenty działania politycznego wracają w umysłowości polskiej z powrotem na porządek dzienny. Myśląc tymi kategoriami, operując takimi argumentami, wojny nie wygramy. Walka z nimi jednak jest konieczna. Tyle cytat.
I walkę tę właśnie uczynił obóz narodowy jednym ze swoich głównych celów na przestrzeni całej niemal swojej historii. Dziękuję.